Wyszukiwarka środków ochrony roślin będzie bardzo pomocna i przydatna dla wszystkich rolników zajmujących się produkcją roślinną. Aby przejść do tej funkcjonalności, po zalogowaniu do systemu należy rozwinąć moduł grunty oraz kliknąć moduł wyszukiwarka środków ochrony roślin. Następnie ukazuje nam się lista środków ochrony roślin. U góry ekranu widzimy cztery pola. Nazwa S O R, uprawa, agrofag oraz substancja czynna. Dzięki tym kryteriom jesteśmy w stanie znaleźć środki, które moglibyśmy zastosować na daną uprawę. Dla przykładu chcemy pozbyć się miotły zbożowej w pszenicy ozimej. Wpisujemy w pole uprawa pszenica ozima, w pole agrofag miotła zbożowa i widzimy, wyfiltrowała nam wyszukiwarka środków ochrony roślin tylko i wyłącznie środki dopuszczone do stosowania na pszenicę ozimą do zwalczania miotły zbożowej. System wyświetla nam takie dane jak nazwa i rodzaj środka, substancja czynna, numer zezwolenia. Ponadto po kliknięciu lupy pojawią nam się dodatkowe informacje, takie jak maksymalna dawka dla jednorazowego zastosowania lub zalecana oraz termin stosowania, czyli zalecany termin stosowania danego środka ochrony roślin na dany agrofag. System umożliwia także wyszukiwanie szczegółowych informacji o konkretnym środku ochrony roślin po nazwie handlowej. Wyobraźmy sobie sytuację, że przeglądamy oferty różnych środków. W Elvio możemy wpisać nazwę środka, a następnie system pokaże nam informacje, na jakie uprawy można go zastosować i do jakich agrofagów. Dla przykładu wpiszemy sobie tutaj Bakara Trio i mamy ten środek wyświetlony. Możemy sobie spojrzeć na numer zezwolenia, na co działa i substancje czynne, jakie tworzą ten środek.